Umowę o pracę pan ma?
No zaraz możemy się.
No to już, wyciągamy, piszemy.
Jest pani zainteresowana?
Oczywiście bardzo, bardzo. Szybko, raz. Karteczka raz, długopis raz. Barbara Kwarc, kredytu. W czym mogę pomóc? Czym mogę pomóc?
Taka miła pani jest.
Muszę być miła, no a jak? Ordynarna nie mogę być. Kurwa, co jest? Halo? Halo? Kurwa.
<laughs> O.
Halo? Słucham. Żona domu, ty przyłaź tu chyba, nie? No jak się tak głupio pytasz? A czemu tak? A co, na wózku jesteś inwalidzki? Numer dowodu dawaj! Na czyj mój? Chwilówkę. No ci mówiłam, co masz. No co ty jakiś do tyłu jesteś? Co ty ręki nie masz, nogi nie masz, jak to jest? No to dobra, to gitara. Przysyłamy, jest git, tak? No, siema, cześć. Kurwa, co on jest głupi, czy go boli, czy jak? Co on nie widzi, czy jak? Czy co to jest ukryta kamera? Mam skopiować umowę. Wiesz? No. Tak. Mam skopiować umowę, wiesz?
No i?
Mhm. Właśnie.
No.
No.
Tak. I naciskamy OK.
I naciskamy OK.
No i OK.
OK, si. No. Tu jest OK. I czekamy. Nic nie wylatuje. Kredyt. Nowość, chwilówka na dowód. Od 200 do 800. A także 1500, 2000 i więcej.
O kurwa.
Kurwa. Jest telefon podany. No ja słuchaj, nie krzycz, nie krzycz, tylko konkretnie, inteligentnie rozmawiam z tobą. Co krzyczysz? No. No, a kto? Tak, no to się zmień, kurwa. To do zoo idź pracować, jak masz taki głos. No to co mnie to obchodzi? To się wyłączam i już. Z debilami nie rozmawiam. Ta, do Egiptu, ha, ta, będziesz walić chyba wielbłądowi śmietanę.
Tak. No i gitara, i wyłączamy się, bo jesteś głupi i nie dostaniesz.
Ale co panią tak zdenerwowało w tym?
Temat, głupi temat. Już, już, to się można wysrać. Jeżeli on ma ochotę i jeszcze po czymś musi się wysrać, bo tak na rzadko to trzeba też mieć podkład.
No i co tam wyszło?
Co tam wyszło? Nic nie wyszło. Kurwa. Niepoważnie. Jeszcze raz musimy to zrobić. To za kurwa, patrz. To trzeba chyba, wiesz co, jak to zrobić? No jedziemy. Okej, czarno-białe raz.
No i?
I co? Udało się. Patrz, kurwa, sama zostałem, chodź. Widziałeś? Patrz. Kurwa, zobacz. Patrz, kurwa, świneczki, bajery, dupeczki, kurwa. I chuj. Patrz, zobacz. Kredyty, bajery, wiesz, wszystko było. Bajabonko, kurwa, wiesz, patrz. Tak, chodź dalej, dalej. A temu panu skrócimy kredycik, odpuścimy. Kredycik. Nie będzie miał kredyciku, tylko będzie miał chujczek, a nie kredycik.
Jak panią napromieniuje?
Ja pierdolę. A, zacięła się. Zobacz, jest artystyczne. Patrz, piękne, nie? A, kurwa, bajery, pietery. Wiesz, kurwa, wiesz. A, nudzi mu się, kurwa, koty, kurwa, je rysuje, jak się kopulują, kurwa, czujesz? Kolor robimy, kurwa. Już?
No nie wiem, ale jak już, chyba już. Może pani wyjąć.
Kurwa, weź. Jestem ciekaw. Ja pierdolę. Patrz.
Nie no, super.
Artystyczne foty. Mega. Widziałeś? Plakaty. Pożyczki. Puste kieszenie. Pożyczka 800 od ręki. O kurwa, co to jest? Ty.
Co?
Patrz. Czujesz? Ty. Brać?
No nie wiemy, co tam jest w środku.
Wziąć to?
Otworzy pani?
No. Otworzyć?
Jest pani pewna?
Na bank. Otwieramy. Ja Ja pierdolę. Nie wiem, poczekaj, niech stanę. Co robimy, kurwa? Aż się, kurwa, spociłam. No to co, kurwa, weźmy się, gdzie spierdolimy? Kurwa. Siostro tlen, kurwa. Co robimy?